Właśnie zostaliśmy uwięzieni w zimowych kurtkach w saunie. Musimy się stąd wydostać. Jak najszybciej.
W saunie temperatura sięga do 100 stopni Celsjusza. Musimy jak najszybciej rozwiązać zadanie, aby się wydostać. Nie dostaliśmy żadnych wskazówek, więc musimy naprawdę szybko kombinować.
Patrz, chłopie, jakie światło mamy.
Stary, kurde. Mamy 4 karteczki. Muszę przeanalizować, co tu się kryje. Są 4 obrazki z 4 jakby kodami, cyframi. Pierwsze, na najwyższy numer, przekręć bębenkiem o 2 cyfry w lewo.
Pierwszym. Od góry, od dołu?
I pierwszy od góry, no.
Raz, dwa.
No i teraz następnie 3 w prawo. To jest zapisane, naprawdę czytam ci to po prostu.
Stary, my stąd nie wyjdziemy nigdy.
3 w prawo i na koniec jeszcze 3 w prawo.
Raz, dwa, trzy.
Czyli 6 w prawo.
No.
No i dobra, i to była góra.
Kuba, proszę, szybciej.
Przekręć bębenkiem o 5 cyfr w lewo.
Raz, dwa, pięć, no.
Następnie 2 w prawo.
Raz, dwa, no.
A na koniec jeszcze 6 w lewo.
Raz, pięć, sześć, no mam.
6. Dobra, trójeczka.
Chłopie, szybko, błagam.
Przekręć bębenkiem o 4 cyfry w prawo.
Raz, cztery.
Następnie 5 w lewo.
Raz, dwa, pięć. Mam.
A na koniec jeszcze <laughs> 5 w prawo. Mogę jakby przeczytać to najpierw, dać ci instrukcję i byśmy nie musieli tym ruszać, ale nie pomyślałem o tym.
Trzy.
Przekręć bębenkiem o jedną cyfrę w lewo, następnie 4 w prawo
Mam. Raz, dwa, cztery.
i na koniec jeszcze 4 w prawo.
<clears throat> Stary, ale mi jest ciepło. Cztery w prawo.
4 w prawo. Działa czy nie działa?
Nie.
A sprawdźmy, jaki jest kod. Kod może by spróbować na mnie.
4, 1, 4, 7. O stary, wiesz jakie te kłódki się robią gorące?
Domyślam się.
4, 4, 7.
1.
Jest, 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 jest! Czyli możesz zdjąć kurtkę.
Dziękuję, ja...
Dobra, czyli do mojej rozwiązanie jest na twoich plecach. O nie! Nie wiemy, jaki był początkowy ten.
A czekaj, a bo to nie było zerem?
Ustawię na zera. Stary, jesteś mokry?
Jestem mokry.
Ja też. <laughs> A! Siądźmy na... A! Co ci jest?
Łańcuchy są ciepłe, a ja nie wiem, czy to mogę ściągnąć.
Możesz, możesz. Daj to tak, bo na twoich plecach jest instrukcja do mojego. I podyktuj mi proszę.
Przekręć bębenkiem o 6 cyfr w prawo,
Raz, dwa, sześć.
następnie 4 w lewo.
Raz, dwa, cztery.
I na koniec jeszcze 9 w prawo.
Nie, serio?
Tak, serio.
Raz, dwa, dziewięć.
Przekręć bębenkiem o jedną cyfrę w prawo.
Raz. Dobra, mam zero.
Przekręć bębenkiem o jedną cyfrę w prawo, następnie 6 w lewo.
Raz, dwa, sześć.
I na koniec jeszcze 0 w prawo. Czyli...
Zero. Jest! O kurwa, gorące! A! Gorący!
To samo co ja.
Jezu, jak jest gorąco, jak się stoi. Chłopie, usiądź, usiądź, usiądź.
Ja to czuję w rękawie. Czuję się, jak będę przy szukaniu policja.
A jest tu podszewka? Ej, ile tego tu jest?
O, dobra, ja to wszędzie czuję. Dobra.
Jak mi jest ciepło, stary.
Okej, mam jedno. To są chyba jakieś puzzle chyba.
Jak ty to rozprułeś? Ej, no jak to rozprułeś?
Nie masz jakiegoś złącza?
Urwałem tylko kieszeń. O, jest, dobra, mam. O, dobra, mam kolejne. 3.
Prawie mi z noska leci, wiesz?
<laughs> Leci ci z noska, stary, ze mnie się leje. Ja mam chyba wszystkie. Nie, nie mam wszystkich. W rękawie mam.
Dobra.
Hasło. Dobra, to jest coś.
Nie pasuje.
Są kolorki.
Może po obwodzie?
Kacie hasła będą wam po... Nic tu, chłopie, do siebie nie pasuje. Fioletowy, patrz, tu jest taki fioletowy początek.
O, dobra, mamy samą chyba górę.
Tuż to wie. Patrz, tuż to wie. Zielony napis, ale stare... Nie, to nie to. Nie, zielony, musimy znaleźć zielony. Tu jest zielone.
A to...
Tu! Czy ono tu jest? Czy ono tu jest? Dobra, mamy kolejny tekst. Stary, musimy stąd wyjść.
Jest git, jest git, jest coraz bardziej bliżej.
Tutaj, czekaj, czerwone. To będzie to, to będzie to i to będzie tutaj. Mamy to?
Hasło czerwony, fioletowy, niebieski, czerwony. Z czerwonej mamy pół ułożony każdy.
Puch ułożony każdy.
Każdy co? Każdy wie.
Każdy wie, niebieski, każdy wie, że puch, każdy wie, że puch w saunie.
To zły pomysł.
Zły pomysł.
Każdy wie, że... <laughs>
Jest! Jest! Jak jest zimno!
Saunowałem jak coś. Nie wiem, czy widać.
Saunowałem, ja też kocham saunowanie. Musimy pędzić, nie mamy czasu.
Na szczęście udało nam się wydostać. Ale to nie koniec. Zostaliśmy uwięzieni we wrocławskim aquaparku w środku nocy. Musimy wykonać serię zadań, aby się z niego wydostać. Czekają nas mega ciężkie zadania, które przetestują naszą cierpliwość i sprawność. W tym zadaniu musimy odnaleźć LEDy, które znajdują się w wiosce saunowej oraz rozszyfrować kod. Każde rozwiązanie zadania musimy przesłać przez specjalny tablet, który będzie naszym przewodnikiem po wszystkich zadaniach.
Trzy kolorowe neony.
Trzy kolorowe neony. Ja bym obszedł to z każdej strony.
Ej, są! No dobra, to będzie to.
Co mam dalej zrobić?
To oto T, dzwonek, Q, T, Q, ogień, H, T, Q, H.
Ogień. TQH.
Wysłaliśmy pierwszą odpowiedź. Czekamy na dalsze wskazówki. Na razie.
Szczerze, <laughs> idzie nam na razie dobrze.
Co taki spocony jesteś?
Saunowałem.
Saunowałeś?
To jest zdrowe. Kod niepoprawny.
Jak to nie?
Może jest więcej takich.
Wiaderko.
Kij, no.
T, E, T.
Dzwonek.
Dzwonek. To nie jest ten dzwonek. To jest ten. T, B. Na pewno to jest to ognisko?
Szczerze mówiąc, widzę jedno ognisko.
Dobra. Dobra, TBH. Przysłaliście poprawny kod. Dobra, mamy.
Aby otworzyć sejf, musimy odnaleźć wszystkie tabliczki, które są porozrzucane na terenie saunarium. Tabliczki te pozwolą nam rozszyfrować kod do sejfu.
Dobra, tabliczki.
Ja idę w tą stronę.
Dobra, ja idę tutaj. Rozglądaj się, Kuba. Są w widocznych miejscach. Kuba nie ma żadnej latarki.
Kacha, rozglądaj się. Ty masz światło, ja nie mam.
Tylko czy to nie jest podpucha, że są w widocznych miejscach?
No dobra, chodźmy na przykład. W widocznych miejscach. Szukamy widocznych miejsc.
Tabliczki z cyframi było po prostu, nie? Dobra, w widocznych miejscach, widocznych miejscach. Widoczne, to jest widoczne, nie ma żadnej tabliczki.
Dobra, mamy już jedną tabliczkę. To już jest, wydaje mi się, postęp. W widocznym miejscu, widoczne miejsce. Ale wiem, że to robiła ekspedycja, więc dla nich widoczne miejsce to może być niewidoczne.
Nice, moja latarka już kompletnie nie działa. Dobra, to nie są widoczne miejsca. Masz jakąś?
Mam dwie tabliczki już, szefie.
Ja nie miałem żadnej.
Bo się śpieszysz za bardzo. Jeśli człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. A, widzisz?
Tabliczki znajdują się głównie w strefie z leżakami. Kuba!
No?
Tabliczki głównie w strefie z leżakami.
Spoko, jestem tu. Ja już mam trzy jak coś.
No to masz cały czas tyle samo. Ej, mam!
Dobra, czyli jak tutaj znalazłem, to znaczy, że tutaj Kuba nie chodził. O, jest!
Ej, wiesz ile mam już?
Ile?
4.
Ja mam dwie. Czyli mamy 6, jeszcze dwie, jeszcze dwie. Ale mi jest zimno w stopy. O, chodzę na bosaka. Kuba, stoisz obok tabliczki. Czyli jeszcze jedna.
Jeszcze jedna.
Kuba, presja czasu! Ja z nim nie mogę dzisiaj. Przysięgam, ja go tu zostawię.
No kurde, właśnie to jest problem, że ja dzisiaj jestem taki nie do końca skoncentrowany na tym, co powinien robić.
Jezus! Za stratę 2 minut od waszego czasu mogę wam sprzedać brakującą jedną cyfrę. Ryzykujemy te 2 minuty?
2 minuty to nie jest nic. Ja bym 2 minuty i tak nie zrobił nic konkretnego.
Dobra, jaką potrzebujemy? Ja obstawiam, że to jest kolejność.
A nie, to jest kolejny chyba.
No to jesteśmy w dupie. Dobra, to musimy przetestować po prostu dwie opcje. 1, 2, ja mam 5 i 7.
Nie mam trójki, jest czwórka, piątka, szóstka.
Szóstka, siódemka, ósemka. Trójki nie mamy.
Wybierz trójkę, panie.
Potrzebujemy numer 3. Dobra, numer 3. Numer 3 to 4.
3 to 4. No dobra, to wpisujemy.
0, 8, 4, 1, 6, 9, 2, 2.
1, 2.
<laughs> Let's go! Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. O, hopie.
Stary, jesteśmy torpedą.
Save otwarty, łapcie informację, co dalej.
Każda z saun ma swoją nazwę, które musimy odnaleźć i uzupełnić tak, aby poznać literki, które po połączeniu dadzą nam hasło. I to pozwoli nam przejść do kolejnego zadania. Muszę przyznać, że nie jest łatwo.
Hopie, my nie wyszliśmy dalej z pierwszego tego etapu. Dobra, musimy po prostu sprawdzić te nazwy. Sauna fińska, sauna infrared, łaźnia parowa, sauna fińska ziemna. Nawet tu jest zdjęcie, gdzie to jest i przechodziliśmy obok niej. Dobra, ja biorę fińską, ty bierz...
Ziemią, ziemniaczką, a ziemniaczka była gdzie?
Na dole chyba, przy tym basenie, co przechodziliśmy.
Dobra, to ja tam idę.
Ja idę tutaj. Sauna fińska. Na środku ma piecyk.
Sauna Korsu. No i załatwione, kurde. Jak mi dać zadanie, nie trzeba powtarzać 15 razy.
Napisałem, będę pamiętał, że to było to. Grota Lumi. I to jest grota lodowa, nie? O Jezu, jak zimno! Grota śnieżna Lumi, zdecydowanie. O Jezu, jak zimno tam jest.
Ile masz?
Jedną.
Ja też mam. Korsu.
A ja mam my, inny, ty, ty, u. Czyli literka U. Ta sauna fińska. Po zdjęciu ogarnąłeś?
Tak.
Żeby wam ułatwić. Oto pierwsze literki nazw w każdej z saun. V, S, K to jest piątka. K, czyli to nie jest ta. No nie, musimy je wziąć i tutaj nie ma już żadnej.
Okej, sauna.
Żadna z tych to nie jest ta. A infrared, czwórka, na jaką literę się zaczyna? P.
Czwórka P.
To jest dwójka S, parowa, jedynka V i infrared czwórka P.
Dwójka to jest S. Jedynka. No, to już mamy dwie literki.
Idzie nam tragicznie generalnie. Dobra, idziemy.
No to rozdzielmy się. Daj mi jedną.
Masz jedną. Czy ja idę szukać łaźni parowej? Ta fińska jeszcze.
Czwórkę możesz odstawić.
Czemu?
No bo już jest gotowa.
Czyli parowa i fińska mi została, dobra. Łaźnia parowa. Tu jest bar, tu jest strefa relaksu.
Bali, Bali, Bali. Fińska, masz jakąś fińską?
Bali sauna, no. Z takim piecem na środku.
Ale zobacz pierwszą literkę po prostu na kartce.
Na K.
No to nie.
To zdecydowanie nie. A tu są jeszcze jakieś sauny?
Szczerze nie mam pojęcia. Tego budynku nie sprawdzałem. Kelo. Coś na K.
Ja mam fińską kelo. K, E, L, o nie, nie może być.
Nasz zespół jest niesamowicie wybitny.
No nie? Ja bym powiedział, że idzie nam całkiem tragicznie.
To jest Kelo.
Wiem, ale chcę zobaczyć, jak ona w środku wygląda i czy to się chociaż pokrywa trochę ze zdjęciem.
Stary! Kurde bele! Zobacz, czy pasuje ci Korkea.
To są seanse.
No nie, przecież pasuje do tego. Bali, Kelo.
K, O, R, K, E, A. Pasuje. A, dobra, mamy A i na V.
Wesi, pasuje Wesi. Nie brakuje mi jeszcze biosauny.
Gdzie może być biosauna jeszcze jakaś? Chłopie, czuję się jak na finale Sabo, naprawdę. Tylko bardziej mnie tu stopy bolą. Czyli nie mamy infrared?
Czego nie mamy?
Infrared.
Czemu? Ale nie mamy pierwszej literki tam?
A mamy, dobra. Czyżby jakieś problemy? Ktoś nie odrobił pracy domowej ze znajomości obiektu. No, trochę prawda. Pamiętajcie, że każda kolejna podpowiedź, którą będziecie potrzebować, będzie kosztowała was cenne minuty. Bierzemy?
Kurde. Pytanie ile?
Ile minut za biosaunę? Piszę jak dziadek. 2 minuty, dobra, dawaj. Czyli mamy 4 minuty w plecy.
Jedynka to jest I, dwójka nie mamy, 4P. A trójeczka to jest O.
O.
Na razie mamy Jopę.
Setri. Widziałeś taką nazwę w ogóle? Ja też nie.
Nie ma szans. No to która literka?
Dawaj, wpisuj.
No R.
S, E, T, R, I, R.
Iropa. Iropa to jest hasło nasze.
Nie brzmi dobrze. A co z tym? Obok sejfu.
Możliwe, że tam mieliśmy coś zrobić z tym, czy nie?
No właśnie, chodź tam.
To tu zostawmy, my tu nie uciekajmy. Marker biorę, bo marker jest fajny.
Wpiszcie je na kłódce przy szkatułce z puzzlem. No oczywiście. Czyli to jest pierwszy etap, Kuba.
Ale jak coś, to ja się dobrze bawię. Ja się nie czuję to, jakbym był zamknięty.
Jest fajnie, ale nie ukrywam, chciałbym pójść do domu i się wyspać. Ty gdzie jest? O, aha, dobra, nieważne.
O.
Iro. Let's go!
Co to jest?
Pierwszy etap zakończony. Nice. Dobra, czyli to nam nie będzie potrzebne na teraz. Dobra, kolejna.
Udało nam się przejść przez pierwszy z trzech etapów. W kolejnym zadaniu musimy odnaleźć wszystkie kolorowe kuleczki oraz je przeliczyć. Jeśli znajdziemy 25 zielonych kulek, dodajemy 2 do 5 i wychodzi nam cyfra 7. Wydaje się proste, wcale takie nie było.
Czyli co, szukamy po prostu kulek. Wyciągamy kulki.
O, stary, ich jest tam mnóstwo.
Właśnie o tym pomyślałem, że będzie zimna woda i... O!
Nie, jest okej, Kuba. Ej, czuję się jak Freeze w basenie z kulkami. Wyrzucamy je tu?
Chyba wyrzućmy. Mam nadzieję, że nigdzie nie uciekną nam. Zbieranie kulek to moja pasja.
Chłopie, ile ich jest. Dobra, ej, kieszenie wykorzystaj.
Wydaje się, że moja taktyka jest niesamowicie dobra. To jest robota. Ciężka robota, szukanie kulek w basenie.
Fajnie, bo ja tu chodzę i je wszystkie przepędzam w twoją stronę. Ale zimna woda.
Pikachu! Do Pokebola! Operator! Do Pokebola! <laughs> Przepraszam. <laughs> My szanujemy operatorów. No już jest fajnie, praktycznie oczyszczone. Czyste baseny.
Na bank jakieś pojedyncze przegapimy, nie?
Nie ma szans.
100% nam jakieś uciekły.
Wydaje mi się, że możemy powoli liczyć, ale ja zrobię teraz segregację kulkową. Ja rozdzielam tutaj żółte, fioletowe dam tutaj Bartek, będzie jak coś pilnuj. Jak zniknie chociaż jedna Bartek, to jest twoja wina.
Dobra, ja zrobię ostatnie obejście.
A zielone jest? Zielone, zielone.
Nie wierzę. Nie wierzę. Schowała się jedno.
Niebieskie kulki. Bartek, twoje fioletowe. A pomarańczowy jest? Pomarańczowego też nie chcemy, nie lubimy. Różowych i pomarańczowych nie lubimy.
Naprawdę?
Stary, na przykład pozbieraj wszystkie.
Stary, na bank żeśmy jakąś przegapili piłeczkę. Ja znalazłem na drugim końcu, w samym rogu jedną piłeczkę.
Szczerze, jakby była taka praca, segregacja kulek, to ja bym musiał tam pracować.
Może jest jakaś segregacja Skittlesów gdzieś.
Albo śmieci. No kurde, chłopie, nie?
O nie! Żółte z zielonym. Dobra, ja liczę fioletowe. 5, 6, 7, 8. Już się pomyliłem. Raz, 2, 3, 4, 5, 2, 5, 2, 6, 2, 7. 27, czyli będzie 9. Gdzie jest linia? Tutaj. 9. Zielone. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
25 czerwonych, czyli 7.
Czerwone 7. Dobra. Niebieskie 4.
Ale też czuję, że tutaj będzie zaraz błąd i...
Jeśli chcecie się upewnić, że żadna kulka wam nie umknęła, prześlijcie mi liczbę, ile ich macie, a ja wam dam znać, czy się zgadza. Te.
22 niebieskie, 27 czerwone, 29 zielone.
Jeszcze fioletowe, tak? 14, 16, 17. Czyli 27. Dobra, czekamy na weryfikację. Umknęła wam zielona.
O nie. Ej, dobra, czyli...
Czyli 30. I trochę za dużo czerwonych. Czy na pewno nie macie tam pomarańczowych?
Może mam jakiś problem z kolorami, ale... Chyba z 25 było.
25 jest czerwonych?
Raz, 2, 3, 4, 25, no.
Jest! Let's go!
Delikatna podpowiedź.
Że ta jedna zielona nam umknęła. Uwaga. Para pa pa pam.
Otwórz to.
Ej! Patrzcie, ile mamy voucherów do aquaparku.
I wiecie co? <laughs> Żadnego wam nie damy.
Nie, damy wam. Wbijajcie na mojego Instagrama, link macie w opisie i wyświetla wam się teraz tutaj na ekranie. Wbijajcie i z chęcią wam rozdam te vouchery. Totalnie za friko.
Ja na przykład obserwuję Szumiego, więc zgłoszę się.
Tak? A i tak ci nie dam. Lecimy dalej.
Jeśli chcecie zgarnąć vouchery do wrocławskiego aquaparku, to wbijajcie na mojego Instagrama i obserwujcie. Już niedługo będzie info, jak je zgarnąć, a my lecimy z kolejnym zadaniem. A to klasyczna gra w statki. W balonach ukryte są monety, po rozbiciu danego balona otrzymujemy monetę, którą możemy odkryć jedno pole. Cel: zatopić jeden z 5 statków.
Okej, czyli my musimy wyłowić baloniki, przynosimy tobie, a ty niszczysz statki.
Tak. Dokładnie.
Idziemy tak po baloniki.
Ja nie mam.
Ja już chyba skumałem. Tam jest, tam. Na moje oko tam są jakieś balony.
A tu! Ej, ile tego jest?
Możemy chyba zacząć od tych, co są na powierzchni, nie? Szumi! Szumi, łap!
Kuba! Ale opie jaja wielkanocne niosę w czerwcu. Opie spacer, jakie to jest ciężkie.
Proszę pani, mamy balony.
Dobrze, dzieci, po kolei.
Dawać literkę i cyferkę.
No ty zaczynasz, szumi.
D5.
Co to jest za... To wygląda jak jakiś...
Czyli to chyba nic nie jest.
Chaosie, poproszę.
Nie, tam na pewno nic nie będzie, Kuba.
Będzie.
No jest, nic.
Ale było blisko.
Lepiej nie?
Ej, czemu się nie przebił? Ej! Mamy monetę. E3.
Co jest?
Poproszę monetę, tutaj H1. Tu już na pewno coś będzie.
Co jest?
Kurde, łajba. I to jest pompka ręczna czteromasztowiec.
Czteromasztowiec.
Dobra, ładuj, no.
Czyli już wiemy. Czyli G1 i F1. No to już easy. E1.
Jest, całe.
Mamy cały. Mamy cały jeden zatopiony.
Szefie! Aaaa!
Przyszło coś?
Coś przyszło, ale musi szef to pan zobaczyć, bo ja tu z balonami biegałem już.
Mamy. Druga część zadania.
W tym zadaniu musimy za pomocą supa przedostać figurki na drugą stronę basenu w odpowiedniej kolejności. W tym zadaniu musimy mocno myśleć. Robi się coraz zimniej i później.
No dobra, pompowanie supa chyba nie może być jakieś mega ciężkie, co? Po prostu musi być dziurka i tyle.
Musicie przetransportować figury z jednego końca basenu na drugi, zachowując poniższe reguły. Tylko i wyłącznie za pomocą nadmuchanej deski SUP. Szumi. Obiekty do przetransportowania. Wilk zje owce, jeśli... O nie. Spędzimy tu godzinę.
Ale może by zaczęli pompować?
Dobra.
Pompuj, chłopie. A ja będę patrzył na to i się zastanawiał. Worek z pieniędzmi, jeśli zostaną sami. Czyli złodziej nie może zostać pieniędzmi. Policjant nie może być pierwszy. Policjant złapie złodzieja, jeśli zostaną sami, czyli pieniądze nie mogą być pierwszy. Czyli pierwszy musi iść złodziej. Stary, zacząłem się gubić w tym momencie.
Nie mogę sobie poradzić z tą Ja już nie chcę, ja chcę do domu.
Kur, przydałby się chat GPT w tym momencie, to by ułatwiło sprawę, ale poradzimy sobie bez.
Można zabrać tylko jedną rzecz naraz. Można zabierać rzeczy tam i z powrotem.
Bierzemy owce, przywozimy tutaj wilka i bierzemy owce, przywozimy owce tutaj, bierzemy sałatę, mamy plan działania.
Według mnie jest napompowane. Nie jest do końca, ale wystarczająco. Nie, nie zabezpieczyłem zaworu. Dobra, zamiana, pompujesz teraz ty.
Proszę, szefie. Dobra, myślę, że jest git, czy jeszcze bardziej?
Nie, jest okej.
Twój plan jest taki. Bierzesz owcę, zostawiasz owcę na drugim brzegu, płyniesz z powrotem, bierzesz sałatę, płyniesz tam, wymieniasz się z owcą, wracasz tutaj i wymieniasz, tak.
No. Biorę wilka. Dobra, okej.
Dobra. Ja cię będę trzymał, wejdź dobrze, ja cię tam puszczę po prostu pełnym rozpędem.
Dawaj.
Jesteś bezpieczny?
Ta, dawaj, no. Let's go, dobra, płyniemy. Odkleja nam się owca trochę. Dobra.
Dobrze, Szubi! Mam nadzieję, że to jest nic nie robię głupiego, ale chyba wszystko jest git.
Jeszcze nie napompowałem tego.
Nie ma potrzeby pompować.
Kapusta i zabieram z powrotem tego, nie?
Tak.
Wow. Let's go!
Szczerze, nie spodziewałem się, że tak szybko będzie przepływał.
To baran zezre kapustę. Jezu, jaki ten baran jest duży. Można by powiedzieć, że są dwa barany.
Dawaj, szumi!
W końcu ciepła woda. Ale mi przyjemnie. Ale jak wyjdę stąd, to nie będzie mi przyjemnie. Czy barana zostawiamy? Dobra, wilku. Albo dobra, ustoi.
Zostawiam wilka i kapustę. Wilku, pilnuj kapusty. Patrz, jak ładnie pilnuję. I płyniemy po ostatnią rzecz. Ty, Glencu, suchy jesteś, nie?
Jestem suchy.
To nie będziesz.
Jak jestem bliżej ciebie, to jestem już mokry.
<laughs> Dawaj. Ale rakieta.
Ale jeszcze 360 zrobi.
No, 180.
Pierwsza zagadka rozwiązana, to możemy się zabrać za rozwiązanie drugiej zagadki.
No i teraz ta sama zasada, Kuba.
Czyli musimy zabrać na samym początku złodzieja.
Ty, złodziej wygląda jak Marek Wita.
A taki bez brody.
Najpierw złodziej, potem worek i zabierasz złodzieja. Zostawiamy tu złodzieja.
I biorę policjanta.
Bierzesz policjanta. Dobra, okej.
Jo.
Siedzisz?
Może mnie obkręcić i...
Trzymaj. Gotowy?
Aha. A! Nie!
Steruj! Tak będziesz mokry.
Witamy pana złodzieja. Wyszedł pan na wolność. Nazwę cię Kamil. I do zobaczenia. Obrócę się od razu. O!
Ty chłopie, jakie piękne parkowanie. Jak na Mazurach. Siądź sobie bardziej z tyłu. Nie będziecie obracać tak. Gotowy?
Ja! Ej, no i teraz można pływać. O nie, obraz.
Mówiłem, siądź sobie bardziej z tyłu.
To nie była dobra rada chyba.
Dobra, jestem wujek dobra rada. Zabieraj złodzieja.
Nabiera złodzieja. Chodź, panie Marku, witam. Uważaj, żeby nie wpaść do wody, panie Marku. I płyniemy. Teraz policjant będzie z pieniędzmi i wraca po złodzieja. Daj mi pana policjanta. Daj mi tu turbo.
Uwaga, turbo.
O kurde.
Machaj tą ręką.
Dzień dobry! Wylądowaliśmy na lotnisku. Pieniądze. Panie Szumciak, dawaj mi złodzieja. O, złodziej też łapie odklejkę. <laughs> Gotowy.
Gotowy?
Oj, oj, oj. Tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Mam pasażera na gapę. Dzień dobry, wylądowaliśmy na lotnisku. Drugi brzeg.
Musimy wrócić, bo mamy tam tablet.
Dobra, uwaga. O!
Ej, nie, nie skacz! Kuba!
Nie, szczerze?
Nie!
Tak wyglądał teraz. Imponująco.
W końcu wygląda, jakbyś był w aquaparku. To tyle!
Coś... Aha, to... Gratulacje.
Udało nam się już zdobyć 2 z 3 potrzebnych elementów, aby się wydostać. Naszym kolejnym zadaniem jest uzupełnić wykreślankę za pomocą literek, które ukryte są w statkach pływających po leniwej rzece. Po wykreśleniu wszystkich słów z banku dostaniemy informację, co dalej.
Część statków będzie miała literki zwykłe i to będą dobre odpowiedzi, a część przekreślone, których nie chcemy.
Tak, jeszcze wykreślone. Mamy mostek, mamy siatki.
Potrzebujemy tylko...
Umiejętności łowienia. Na szczęście nie wiecie tego o mnie, ale jestem zapalonym wędkarzem. Ostatni raz łowiłem jakieś 12 lat temu.
Szumciak?
Dziękuję.
Glencu?
Gdzie one są?
Płynie statek, płynie statek. Piękny, o, biały będzie dla mnie, biały dla mnie.
Uwaga. Czy było, że niektóre są puste?
O nie, nie, nie. Nie wiem.
Mówiłem, że jestem zapalonym wędkarzem.
O nie, będzie kolejny, będzie kolejny. Idealnie, idealnie. Dobra, kolejny biały płynie.
Dobra, Kuba, ile ich mamy zgarnąć? Wszystkie?
Musimy sprawdzać po prostu literki.
Ja łowię, ty sprawdzaj. Musimy to podzielić.
Dobra, żółty zły.
Dobra, uwaga, wyładunek idzie.
K, niebieski to jest K.
Ej, chyba wszystkie mamy. Idę po tamte.
Tu mamy jeden, a tu dwa zatonęły w rowie mariańskim.
Dobra, jest żółty. Mamy niebieski i żółty.
Dobra, mam kolejne trzy.
A mamy tak, mamy żółty.
Mamy dwa czarne znowu.
Przekreślony, przekreślony nie chcemy.
Tutaj nie ma chyba nic. Były puste?
Nie.
Nie, jest. Literka A.
No dobra, czyli możemy tu zabrać już.
Znaczy, ja do końca nie rozumiem dalej tej zagadki.
Odkrywamy jakby tam, gdzie były statki, wpisujemy nasze literki i mamy całą tablicę liter, która do czego nam posłuży dalej.
No. Okej. Stawiam, że nie uzupełni nam to wszystkiego.
Weź jeden marker. Ja na przykład wpisywał tylko tam, gdzie jest czerwony, to wpisuję T.
Czerwony T, tak. Dobra, ja wpiszę białe. Białe to było O. Żółty S. Dobra, mamy wszystkie.
No,
Statek mamy. Tutaj jest. Dobra, będę po prostu robił tak.
sportowy. Sportowy jest tutaj.
Dobra.
Fitness to oski, fitness jest napięty.
Fitness, Brodzik, wioska jest.
Fińska. Fińska jest. Basen letni. Ponton.
Black Hole, sauna, sauna, F, A, L, A.
Ster, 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 ster. Yes, sir.
Jezu, jak to wygląda.
Gdzieś musi być koło.
Do góry też się liczą? Nie, ury, ek.
Ej, kurde, o tym nie pomyślałem. Dobrze. Leżak, stary leżak.
Spa, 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 spa.
Turbo. Halodarium. Tratwa.
Woda. No.
Solanka.
Dobra, mamy wszystko.
Szukam tych niewykreślonych, nie? Rozumiem.
Trzeba lecieć po kolei każdą literkę. Tu są wszystkie zaznaczone, zaznaczone, niezaznaczone.
Tak próbowałem.
Czyli mamy na pewno z. J też nie jest w żaden sposób zaznaczone. E też nie jest w żaden sposób zaznaczone. Bo tu jest to tak, zje nie jest zaznaczone. Dobra, zjeż. I teraz będzie D pewnie. D, ż. Dobra, D, ż.
Czy to jest A?
To nie jest zaznaczone. Zjeżdża.
No już chyba wiemy, co tam będzie. I.
N, I. Nie zgadniesz, co będzie następne. A.
Zjeżdżalnia. Zjeżdżalnia tam. A, czyli okej.
Strzałka.
Możemy to zapisać z I. O!
Chodź, chodź, chodź. Za waszą ciężką pracę możecie skorzystać ze zjeżdżalni pontonowej Speed Onion. Pontony czekają obok.
Okej, czyli po prostu idziemy się bawić.
Let's go! Zjeżdżalnia Speed Onion. Let's go. Lecimy. O, ale się zdyszałem. Jest Speed Onion. Ej, ale fajnie wygląda. Jaka lodowata woda. Czekaj. Nie! Let's go! <laughs> Kuba! Yo! Tu jest dyskoteka!
O!
O Jezu! Jaka tam wiksa jest!
Co jest? Co się stało?
Nastąpiło rozdzielenie!
Jaka tam dyskoteka była, widziałeś? Dobra, stawiamy pontoniki. Lecimy dalej.
W tym zadaniu musimy wyłowić z bojek naklejki, które utworzą hasło. To pozwoli nam na przedostanie się do ostatniego zadania. Wydaje się łatwe, wcale takie nie było. Te fale były okropne.
O! Ej, dobra, jest git, dosięgam. Myślałem, że nie będę dosięgał do dna.
Co ja to mam zrobić z tym?
W środku są naklejki. Cyfra do kłódki. Mam, nie, tutaj są. Jak otworzysz to tylko.
Panie Szumciaku, nie mam zielonego pojęcia.
Robię to jedną ręką wszystko. O stary, jak tam jest głęboko. Dobra, wszystkich byłem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Udało nam się zdobyć. Idziemy je teraz wszystkie powklejać i zobaczymy, co dalej. Cyfra do kłódki to mniejsze lub równe czemuś.
Trójki i nie mniejsze niż dziewiątka i większe niż trójka. Okej, czyli to może być trójka.
Cyfra do kłódki to 7.
7.
Ok. Cyfra do kłódki to P, Z, U, N.
6, 6. To możemy zgarnąć. Ja bym to obstawiał, że to jest 6. Możemy ewentualnie testować, ale te ostatnie musimy jeszcze zmienić.
Ostatnie dwie cyfry na terenie małego basenu sportowego.
Dobra, ale to możemy zapisać już to. I okej, jeszcze dwie cyfry.
Na terenie małego basenu. Czy to jest mały basen sportowy?
O nie.
Jest.
Z pływających puzli musimy ułożyć obrazek, w którym zawarte będą nasze ostatnie dwie cyfry do kodu. Najgorsza część zadania? Aby prawidłowo ułożyć puzzle, musimy być pod wodą.
Let's go!
No nie.
Zepsułem puzzle.
No, zauważyliśmy. O, dostaliśmy wiadomość. Mam nadzieję, że macie ze sobą okulary do nurkowania. 3 kropki.
Chodź, tu musisz mi pomóc.
Ajajaj, wiedziałem. Kurde, szczerze, liczyłem, że powie, nie, ogarnę to sam.
Czekaj, zobaczę od dołu, czy jest odbić. Chodź bardziej w tamtą stronę. O, zobaczę, może już coś wykryć. 5, 2, 7 albo 5, 3, 7.
Albo aqua. Nie.
Mamy to.
3, 7, 6, 9, 3, 7.
Let's go. Mamy ostatnie dwie cyfry, widzowie. Elektroniczna kłódka. Dawaj.
3, 7.
3, 7, 6, 9, 3, 7.
6, 9. 3, 7.
Czerwony.
Jest szansa, że nie szóstka. No tam będziemy musieli strzelać. No będziemy strzelali, chyba się nie zablokuje. 3, 7. Jest!
Jest!
Czwórka!
Czwórka to była?
Stary, nie mam pojęcia, ale wiesz co zrobiliśmy? Patrz to.
Mamy ostatni element układanki.
Puzzle.
Oto kod kryjący rozwiązanie miejsca wyjścia.
Okej.
Czy jeszcze morsa? Dobra, idziemy na dół. Mamy to.
Ja obracam, tworzę planszę. Wyjście znajduje się w... Lewej hasło.
4 kropki. H.
4 kropki?
Ja od razu zapisuję.
Zapisuj.
H, 3, T, O, H, kropka, kreska, kropka, kropka.
Przecinek. Kropka, kreska.
Kropka, kreska, kropka, kropka.
Hol. Dobra, mamy już hol.
Dobra.
Kropka, dwie kreski.
Kropka, kropka, kreska.
Dwie kropki, kreska U.
Kropka, kreska, kreska, kropka. Kropka, kreska, kreska, kropka. P, kropka, kreska.
Kropka, kreska.
Kreska, kropka, kreska. Jezu, jesteśmy tak blisko.
Wyjście znajduje się w holu parku. Hol parku.
Ja pierdzielę, my jesteśmy durni. Let's go!
Nie mam nic na sobie, ale tym się nie przejmuję.
Udało się, ale jeszcze... Już się powoli jasno robi.
Rekord świata.
Trzymajcie się, widzowie. Wbijajcie do Aquaparku Wrocławskiego. Link zostawiam w opisie. Trzymajcie się. Cześć.